Archetyp damy jest takim archetypem, gdzie jeżeli jako kobieta masz jakieś blokady a propos finansów, dobrobytu, jeżeli masz jakieś blokady związane z ciałem, z cielesnością, z przyjemnością, z luksusem, z zaniedbywaniem siebie, z zaniedbywaniem materii, z ograniczaniem też siebie, swojego potencjału, to dama archetypowo otwiera cię i to sobie możesz zwizualizować, jak wygląda twoja wewnętrzna dama i jakie jakości przejawia. Bo ona otwiera cię na luksus, na przyjemność, na dobrobyt, na przyjmowanie dużych kwot pieniędzy, na dbanie o swoją higienę, na dbanie o swoje ciało, sport, odżywianie. Generalnie to jest bardzo bliskie archetypu królowej, czyli to cię bardzo fajnie podnosi do takich jakości, gdzie jest godność, gdzie jest szacunek do samej siebie, czyli też nie godzisz się, jak inni ludzie traktują cię w jakiś sposób, który uwłacza twojej godności, gdzie nie ma szacunku dla ciebie, gdzie jest jakieś forsowanie granic. Jakby dama jest bardzo mocno przy sobie, ale ona jest w tym miękka, nie zadziera nosa, nie jest arogancka, przynajmniej ja mówię o świetle tego archetypu. A raczej jakby jest w serduchu, mocno przy sobie i rozwija swój potencjał na bardzo różnych poziomach życiowych, tak, żeby właśnie jej życie wypełniał dobrobyt, obfitość, elegancja, przyjemność, luksus i zdrowie. Także popracuj sobie z tym archetypem wizualizacji, a jeżeli masz jakiś problem albo na przykład pracując z tym archetypem wyszły ci jakieś traumy, jakieś historie, nie umiesz tego sama przerobić, to ja zapraszam do siebie na sesję. Zrobimy ustawienia systemowe na archetypach i pomogę ci to przetransformować i pointegrować na nowo.